5, 4, 3, 2, 1. Poszli! 100 nawrót od prawej. Spokojnie. Spokojnie. Super. 50 na wyspę, nawrót od prawej. Nawrót od prawej. O! Szybko było. Do bramy! I się nie znamy. Wolno opony od prawej. Ale chciałeś szybciej trochę przejechać.
Dobra.
Nawrót szeroko od prawej na trawę. Szeroko. Na wyspę szeroko nie ciąć. Nawrót od lewej będzie teraz. Szeroko. I od lewej. Ładnie. I do mety stop. Jeszcze z kierunkami. <laughs> Ekstra.